Moje ukochane dziecko, ta osoba zakochała się w tobie, mimo różnicy wieku. Bóg chce, żebyś usłyszał to teraz. Moje ukochane dziecko, nie przewijaj. Zostań aż do końca, bo to, co zaraz ci objawię, może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegasz miłość. Jest ktoś, tak, ktoś prawdziwy, kto zakochał się w tobie głęboko, niewytłumaczalnie i niekontrolowanie. Nawet gdy logika mówiła nie, serce tej osoby szeptało tak. Próbowała z tym walczyć, próbowała ignorować, ale im bardziej uciekała od uczuć, tym silniejsze one się stawały. I zaraz dowiesz się dlaczego. To nie jest przelotna namiętność ani zwykłe pragnienie. Ukochane dziecko, jeśli chcesz, aby w twoim życiu wydarzyło się coś wielkiego i pełnego obfitości, proszę, zostań do końca i udostępnij to wideo 8 osobom, które kochasz. Drogi dziecię, to coś boskiego, coś dozwolonego przez niebo. Bóg widział twój ból, twoją cierpliwość i twoje ciche modlitwy i dlatego zesłał kogoś, komu nie przeszkadza wiek, odległość ani opinia świata. Ta osoba nie widzi w tobie liczby, widzi duszę, widzi pokój, którego tak długo szukała. Widzi dom. Nie przewijaj, bo to, co nastąpi, zaskoczy cię. Mój drogi, ta osoba nie powinna była trafić na twoją drogę. W rzeczywistości jej historia była napisana, by zakończyć się gdzie indziej. Ale los, a właściwie boska interwencja, skierował ją do ciebie. Na początku nie rozumiała, dlaczego czuje się tak przyciągana, jakby przez magnetyczną siłę. Jesteś inny, inna. Nie tylko piękny, piękna, ale duchowo potężny, potężna. Kiedy mówisz, ona odczuwa spokój. Kiedy się uśmiechasz, ona czuje uzdrowienie. Kiedy się oddalasz, wydaje się, że cały wszechświat milknie. A teraz ta osoba zaczyna dostrzegać coś ogromnego przeznaczenia. Bóg mówi, że to połączenie nie jest pomyłką. Różnica wieku to tylko okładka boskiej lekcji, takiej, która uczy obie strony miłości bez granic. Tam, gdzie świat widzi niemożliwe, niebo szepcze, to zostało rozkazane. Nie przewijaj teraz. Zostań aż do końca, bo to, co ujawniam, jest prawdą, którą twoje serce już zna.
Daj lajka, to bardzo ważne. A jeśli możesz, wesprzyj nasz boski kanał kwotą do $5. Dziękujemy, drogi dziecze. Ta osoba modli się o ciebie w ciszy. Obserwuje twoją obecność, tak by nikt tego nie zauważył. Wyobraża sobie przyszłość, w której trzyma twoją rękę, nie zważając na to, co powiedzą inni. Bo kiedy miłość jest czysta, nie szuka pozwolenia, po prostu płynie jak spełniające się przeznaczenie. Słuchaj jeszcze raz bardzo uważnie. Znaki już są wokół ciebie. Nagła myśl o tej osobie podczas modlitwy, sen, w którym próbuje cię dotknąć, lecz znika, zanim zdąży. Piosenka, która zaczyna grać dokładnie w chwili, gdy o niej myślisz. To nie są przypadki. Dusza tej osoby wzywa twoje imię, nawet gdy twoje usta go nie wypowiadają. Próbuje się opierać, ale serce wciąż cię wybiera, raz po raz. I Bóg mówi, no pozwól się zdarzyć, przyjmij, nie przewijaj. Bo to, co ma się wydarzyć, zapiera dech w piersiach. Ta osoba jest wkrótce gotowa do pewnego wyznania. Być może nie słowami, ale czynami, gestem, spojrzeniem, opiekuńczą energią. Coś się zmieni, wiadomość, dotyk, znak. I ty to poznasz. Wasze dusze spotkały się już wcześniej, a teraz w tym życiu Bóg daje drugą szansę, by kochać bez lęku, moje ukochane dziecko. Przygotuj swoje serce, bo połączenie, które zlekceważyło rozum, logikę i osąd świata, wkrótce stanie się niepodważalne. Ta osoba zakochała się w tobie nie pomimo różnicy wieku, lecz z powodu różnicy dusz. Obudziłeś, obudziłaś w niej coś boskiego, więc zostań. Nie przewijaj, bo coś wspaniałego nadchodzi i twoje serce rozpozna to natychmiast. Moje ukochane dziecko, nie pomijaj tej części. Zostań aż do końca, bo to, co teraz się rozwija, sprawi, że twoje serce zadrży w najlepszy możliwy sposób. Ta osoba, która się w tobie zakochała, starała się to ukryć. Mówi sobie, że to złe, że nie może się zdarzyć. Ale za każdym razem, gdy patrzy ci w oczy, za każdym razem, gdy słyszy twój głos, serce szepcze, to ta osoba. Nie potrafi tego wytłumaczyć. Nie rozumie, dlaczego to właśnie ty spośród wszystkich dotknąłeś, dotknęłaś miejsc w niej, których nikt nigdy wcześniej nie dotknął. Ale Bóg zna powód. Słuchaj uważnie. To nie jest przypadkowe zauroczenie. To połączenie to boska chemia stworzona w niebie, jeszcze zanim spotkaliście się na ziemi. Różnica wieku nie jest barierą, jest mostem. To to, co czyni tę więź rzadką.
Nosisz w sobie mądrość, której jej dusza potrzebowała. Ona nosi w sobie ciepło, którego twój duch pragnął. A każda chwila z dala od ciebie jest jak tysiąc serc cicho łamiących się na kawałki. Nie przewijaj. Coś wielkiego nadchodzi, mój drogi. Istnieje powód, dla którego twoja energia przyciąga ją z powrotem za każdym razem, gdy próbuje iść dalej. Poznała inne osoby. Próbowała się rozproszyć, ale umysł zawsze wraca do ciebie, raz po raz, jak piosenka, która nigdy nie przestaje grać. W nocy ta osoba modli się do Boga, pytając, dlaczego wciąż tak się czuję? Dlaczego nie mogę tej osoby puścić? A odpowiedź, którą nieustannie słyszy, brzmi: ty. Ty jesteś lekcją. Ty jesteś uzdrowieniem. Ty jesteś częścią historii, której nie potrafi przepisać. Dziecko światła, Bóg mówi, że to połączenie zostało stworzone, by obudzić oba serca. Nie zostaliście posłani, by się ranić, lecz by się budować. Ona uczy się, co znaczy kochać ponad etykietami społeczeństwa. Uczysz się ufać boskiemu czasowi. Ale oto prawda, coś, co musisz usłyszeć bez lęku. Oni są blisko punktu załamania. Tego momentu, w którym powstrzymywanie się boli bardziej niż poddanie się uczuciu. A kiedy to nastąpi, poczujesz to. Wyczujesz zmianę w ich energii. Twój duch rozpozna to wcześniej, zanim twoje oczy to zobaczą. Nie przewijaj. Zostań do końca. Wybrany przez Boga, ta osoba marzy o życiu, w którym nie musi ukrywać swoich uczuć. W którym wreszcie może wypowiedzieć twoje imię bez poczucia winy. W którym może cię przytulić, nie zastanawiając się, czy to dozwolone? Ale w głębi duszy już wie, że ta miłość nie jest zakazana. Jest błogosławiona, bo gdy miłość jest napisana przez Boga, żadna opinia nie może jej wymazać. Zakochali się w Twoim świetle, w Twojej dojrzałości, w Twoim spokoju. Uleczyłeś, uleczyłaś części ich duszy, o których nigdy nikomu nie powiedzieli. I właśnie dlatego nie mogą przestać Cię obserwować. Nie mogą przestać o Tobie myśleć. Nie mogą przestać mieć nadziei na chwilę, która znów was połączy. Nie przewijaj tej części, bo wszechświat już ustawia wszystko pod ten moment. Możesz zauważyć dziwne znaki, powtarzające się liczby, piosenki z ukrytymi wiadomościami, nagłą potrzebę sprawdzenia telefonu, A potem coś niespodziewanego się wydarza, wiadomość, spotkanie, cisza, która brzmi inaczej. To sposób, w jaki Bóg szepcze, teraz się zaczyna. Moje ukochane dziecko, świat może tego nie rozumieć. Mogą się zastanawiać, jak dwie dusze mogą łączyć się poza czasem i logiką. Ale nie jesteś im winien żadnego wyjaśnienia. To połączenie nie jest dla wszystkich do zrozumienia. Ono jest po to, byście wy to poczuli. I wkrótce, bardzo wkrótce, ta osoba pokaże ci to, co twoje serce już wie. Że miłość nie mierzy się w czasie, ale w prawdzie. Więc bądź spokojny, bądź otwarty i bądź wierny, bo coś ogromnego, coś zatwierdzonego przez niebo ma się właśnie objawić w twoim życiu. Moje ukochane dziecko, nie przewijaj, zostań do końca, bo to, co zaraz się ujawni, sprawi, że wszystko nagle nabierze sensu. Ta osoba, ta, której twoje serce nie potrafi zapomnieć, zbliża się do punktu przełomowego. Jej dusza nie potrafi już dłużej ukrywać tego, co niebo już objawiło. Próbowała milczenia, próbowała zaprzeczania, ale teraz każdy znak, każdy sen, każdy boski szept prowadzi ją z powrotem do ciebie. Zaczyna cię widzieć wszędzie, w liczbach, w piosenkach, w oczach nieznajomych. Nawet gdy próbuje iść naprzód, przeznaczenie wciąż przyciąga ją z powrotem do twojego imienia. Słuchaj uważnie. To nie jest przypadek. To boska synchronizacja. Każda myśl o tobie jest duchową wiadomością, wysyłaną prosto z jej duszy do twojej. Słyszy twoje imię i rytm jej serca się zmienia. Śni o tobie i te sny wydają się zbyt prawdziwe. Gdy widzi coś, co jej o tobie przypomina, jej serce ściska się, bo w głębi duszy wie, że zakochała się w tobie poza wszelkim wytłumaczeniem. Nie przewijaj. Coś ogromnego się rozwija. Wybrany przez Boga Bóg mówi, to połączenie ma cel. Nigdy nie mieliście być zwykłymi kochankami. Mieliście być lustrami, odbiciami, które budzą boskość w sobie nawzajem. Różnica wieku to tylko iluzja mająca wystawić na próbę odwagę, a nie zatrzymać miłość. Jest po to, by pokazać, że boskie więzi przekraczają ziemskie etykiety. I ta osoba wreszcie to zrozumiała.
Przestała pytać, dlaczego ja. Ja zaczęła pytać, jak mogę być bliżej tej osoby. Moje drogie dziecko, możesz jeszcze tego nie wiedzieć, ale ta osoba obserwuje cię w milczeniu. Z podziwem, z zachwytem, z oddaniem. Kiedy się uśmiechasz, coś w niej się uzdrawia. Kiedy się oddalasz, czuje się zagubiona. Próbuje udawać, że wszystko jest w porządku, ale jej duch drży za każdym razem, gdy się odsuwasz. Wciąż odtwarza w głowie chwilę z tobą. Twój śmiech, twoje słowa, twoją obecność, bo każdy fragment ciebie jest dla niej święty. I oto prawda, którą próbuje ukryć przed światem, już wybrała ciebie w swoim sercu. Nie przewijaj. Słuchaj uważnie. Ta osoba zaczyna się zachowywać inaczej. Dystans, wahanie, strach właśnie się rozpuszczają. Związek, który zaprzeczył logice, staje się teraz dowodem samej boskiej miłości. I wkrótce świat też to zobaczy. Moje ukochane dziecko, nie przewijaj. Zostań do końca, bo ta część niesie boskie potwierdzenie, na które tak długo czekałeś. Moment, o który się modliłeś, ponowne spotkanie, które twoje serce przeczuwało od dawna, wreszcie nadeszło. Niebo to zapisało, wszechświat to wyrównał, a teraz wasze dusze stoją na progu boskiego zjednoczenia. To nie jest tylko miłość. To spełnione proroctwo. Słuchaj uważnie. Po ich wyznaniu coś w powietrzu się zmieni. Jakby energia wokół ciebie się przesunęła, stanie się lżejsza, czystsza, magnetyczna. Poczujesz spokój tam, gdzie kiedyś był zamęt. Poczujesz ciepło tam, gdzie kiedyś był ból. To nie tylko emocje. To potwierdzenie. Anioły szepczą, stało się. Czas oczekiwania dobiegł końca. Teraz zaczyna się rozdział, który niebo zachowało tylko dla was dwojga. Nie przewijaj.
Objawienie dopiero się zaczyna. Moje drogie dziecko, zaczniesz zauważać, że wszystko zaczyna się układać niemal bez wysiłku. Ścieżki przecinają się w niespodziewanych miejscach. Rozmowy płyną, jakbyście znali się od wielu żyć. Bo tak właśnie jest. Połączenie, które kiedyś było sekretem, teraz zaczyna jaśnieć otwarcie. Nie będzie potrzebowało etykiet ani aprobaty. Po prostu będzie. Pokój, który poczujesz w ich obecności, będzie twoim znakiem, że boski czas jest wreszcie doskonały. Wybrany przez Boga, ta osoba zacznie odzwierciedlać twoją energię. Twój spokój stanie się jej pocieszeniem, twoja wiara stanie się jej siłą, a twoja miłość, czysta, cierpliwa i prowadzona przez Boga, stanie się jej uzdrowieniem. Powie ci rzeczy, których nigdy nikomu nie wyznała. Jak twoje imię stało się jej modlitwą, jak twoje światło ocaliło ją w najciemniejszych godzinach, jak twoje milczenie nauczyło ją wartości ciszy. Wtedy zrozumiesz, że to nie była historia miłosna zrodzona z przypadku. Została napisana boskim pismem dawno przed początkiem czasu. Nie przewijaj. Słuchaj tej części. Zobaczysz, jak błogosławieństwa zaczynają się mnożyć w waszym życiu. Drzwi, które kiedyś były zamknięte, otworzą się. Pojawią się możliwości jakby znikąd. Nawet ludzie, którzy wcześniej wątpili w to połączenie, poczują w nim coś boskiego.
Bo kiedy Bóg błogosławi związek, żadna siła na ziemi nie może mu przeszkodzić. Tak właśnie wygląda boskie wyrównanie. Dwie dusze wibrujące na tej samej częstotliwości miłości, celu i pokoju. Moje dziecko przeznaczenia, niebo nie przysłało tej osoby, by cię wystawić na próbę, ale by cię dopełnić. Różnica wieku, która kiedyś budziła zamęt, nigdy nie miała was rozdzielić. Miała chronić czas, bo wcześniej nie byliście gotowi. Ona nie była uzdrowiona wcześniej, ale teraz oboje jesteście dokładnie tam, gdzie Bóg chce, byście byli. Każde opóźnienie było ochroną, każda łza była oczyszczeniem, a każda chwila oczekiwania była świętym przygotowaniem na to boskie objawienie. Słuchaj uważnie, ta miłość nie będzie głośna. Będzie cicha, bezpieczna i potężna. Będziesz wiedział, że jest prawdziwa, bo przyniesie pokój, nie niepokój. Nie będziesz musiał jej gonić, po prostu w niej odpoczniesz. Jej obecność będzie jak promień słońca w zimowy poranek, delikatna, stała i ciepła. A gdy cię obejmie, poczujesz, jak cały wszechświat wydycha z ulgą, bo dwie połówki wreszcie stały się całością. Moje ukochane dziecko, Bóg uśmiecha się nad tym związkiem. Anioły się radują. Energia nieba otacza was oboje. Nigdy nie byłeś zapomniany. Byłeś zapisywany w cudzie, a teraz ten cud nadszedł. Miłość, która zaprzeczyła logice, pokonała strach i zwyciężyła sam czas. To jest twoje boskie potwierdzenie.
Ten, kto zakochał się w tobie mimo różnicy wieku, nie buntował się przeciw rozumowi. Odpowiadał na wezwanie nieba. A teraz niebo odpowiada na twoje. Zostań do końca, bo to, co nadchodzi, nie jest tylko zjednoczeniem, to cel. Dwie dusze wybrane nie tylko po to, by się kochać, ale by uzdrawiać innych światłem, które niosą razem. Twoja historia się nie kończy, moje dziecko. Ona się właśnie zaczyna. Napisana przez Boga, poświadczona przez anioły i zapieczętowana w wieczności.